Zobaczcie sobie teraz ten motyw, nie? Jestem na Kasprowym, schodzę i nagle tutaj cała banda obozowa kickbokserska, bo Tomek Sarara zorganizował obóz. Tu idą, zobaczymy, czy jest. Jest! No i został wyzwany właśnie. Na low czy bomba, nie? Tyle, że nie mamy rękawic, nie mamy e, piszczeli i się pobijemy na gołe łapy. <laughs> Mamy piwko, daj łyka. Pyszne, możemy się pobić. Dlatego właśnie to jest kręcone z łapy, bez ekipy filmowej, bo widzicie, takie rzeczy się wydarzają, nie? Proszę, operator filmowy.
Ale Filip Szostak to jest poważny zawodnik, to spokojnie, to, to jest, niedługo wszyscy będziecie wiedzieć.
No.
Niedługo wszyscy będą wiedzieć, co to jest, spokojnie.
No. Kto ma punktację?
To liczy.
Zobacz, ile tu jest operatorów.
Gdzie jest sędzia?
Sędzia! Nieważne, kto chce mówić trzy cztery. Sędzia mówi trzy cztery, chodź bliżej. Na trzy cztery i na ry pokazujemy, okej?
No.
dwa zero! dwa zero.
Kurwa, doświadczony, doświadczony.
Ja doświadczony, ja...
Trzy, cztery.
Uwaga!
Trzy, cztery. Głowy minus jeden, nie? Trzy, cztery. Kurwiasz mnie, nie może tak być.
sześć zero!
Nie może tak być, kurwa.
Gotowy?
Tak. Cztery.
A, jeden!
No i kuleczki w głowie zdążyły, tak, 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 dobra, dobra.
Ale widziałeś, nie? Dobra gra, nie? Dobra gra, nie?
Dobra, mam to.
Gotowy?
Tak. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No już na czutce, no.
Ale już na czutce, a jeszcze go dalej od tyłka, dalej od tyłka, jak fizjer.
Tak, już na czutce, no. Tak, tak, tak. Dobra, no.
Uff, uwaga.
No.
Trzy, cztery. Ajajaj.
Dobra. Nie bo jak profile wygląda jak papier, kurwa, dlatego jest na czutce, no.
Jeszcze raz. Trzy, cztery.
Czy dwa, jeden czy dwa?
E, Okej, w tej całej nerwach, bo były nerwy, zapomnieliśmy o pytaniach. Chodź bliżej. Z kim chciałeś uprawiać seks, jak byłeś młody? Przed chwilą powiedziałeś.
Pamela Anderson, to wszyscy już wiedzą, całe, wszystkie góry, całe Tatry, nawet moja żona, nie?
Ja, no ja, moja, moja też, moja też.
<laughs> Tak.
E, ostatnio jeszcze w ogóle na Netflixie poszedł ten dokument, nie wiem, czy widziałeś. I przypomniałem mi się takie stare, dobre czasy, kiedy
Jeszcze jest, nie?
tam, tak, bardzo dobre.
Dobra jest, tak. <laughs> Potwierdzam.
Okej. E, czy kiedykolwiek coś ukradłeś, co to było?
Batonika w sklepie.
Tylko to?
Tylko.
Na pewno?
No dobra, nie tylko, ale zapytałem się o jedną, jedną opcję.
<laughs> Tak szczerze?
<laughs> Zostańmy przy tym batoniku, naprawdę.
Okej, były dwa krępujące, teraz jest twoja kolej. Masz jedno.
Mam jedno, ale ja może się wspomogę.
No.
Może jak ktoś ma jakieś pytania ogólnie do Borysa, to chętnie się podeprę.
To wymyślajcie, zastanówcie się, a ja lecę dalej, ale ja lecę dalej, nie?
Na pewno myślę, że śmiało jest niemało kibiców Borysa. Dobra, kurwa, tak jesteś bystry szybko?
Gdybyś mógł być jakąkolwiek osobą, jakikolwiek inny zawód wykonywać, to co by to było?
Znaczy ja w ogóle zawsze powtarzam, że gdybym nie mógł być Tomkiem Sararą, to w życiu chciałbym być tylko Mike'em Tysonem.
Okej, okej.
Więc finalnie dobra, zostałem przy tych sportach, bo...
Ale wolałbyś być Mike'em Tysonem czy Tomkiem Sararą?
Nie, gdyby, gdybym nie mógł być, to bym mógł być tylko, Tom, tylko Mike'em Tysonem, nie?
Okej. Dobra, dobra, okej.
Gdyby nie Tomek, to tylko Mike.
To kolejne pytanie. Czy kiedykolwiek byłeś w takim basenie publicznym, sfierałeś się tam?
Wiadomo, do dzisiaj się bawię, do dzisiaj lejemy, nie?
No, no i o to chodzi, no i o to chodzi.
<laughs> To, to, to do dzisiaj.
Ty, ma ktoś pytanie do mnie?
No właśnie, panowie, pomóżcie mi, bo ja tak próbuję kuleczki.
Twoja najbardziej żenująca sytuacja w życiu.
Trochę ich było. I to się wiąże w sumie z tą kradzieżą też trochę.
<laughs>
Eee, byłem w sklepie i mój taki patent, jak byłem małolatem, to było coś takiego, że na przykład szedłem po cytryny, nie?
No.
Szedłem po cytryny, ważyłem jedną, a wkładałem na przykład z dwadzieścia, nie? I tak sobie, wiesz, robiłem na takim patencie to, żeby gdzieś tam sianko sobie odkładać, wiesz, moja mama dawała mi hajs na zakupy, a ja sobie patentem nie okradałem jej, tylko okradałem
Nie.
Mama miała zakupy, wszyscy byli zadowoleni.
sklep. <laughs> Nie? No, tak, wszyscy byli zadowoleni, ale w pewnym momencie jestem na kasie, przychodzi ochroniarz, nie? Tak podchodzi i bierze mi te cytryny, nie? I mówię, kurwa.
<laughs>
Bierze te cytryny, idzie je zważyć, nie? I przychodzi i mówi, no, tak patrzy na mnie. A ja mówię, no wiem, dobra, nie? I, i poszedłem, chwileczkę, chwileczkę, poszedłem z nim, poszedłem z nim do, e, do za, na zaplecze i mówię, i co teraz, nie?
Tak, jak najbardziej. Tak.
Czyli to była najbardziej żenująca sytuacja, to była taka lipa, że koniec, nie? I tak siedzę, siedzę i teraz wyobraźcie sobie, co to w ogóle były za czasy. Gość mówi tak, no wiesz, tutaj mamy taką zasadę, że trzeba pomnożyć razy dziesięć to, co powinno to kosztować, musisz to przynieść i cię wypuścimy. Czyli co? Czyli do łapy to wziął, nie? Ja pobiegłem do chaty, zostawiłem tam, nie, nie, nie pamiętam, legitymację szkolną wtedy chyba. Braul przyszedł, zapłacił i zostałem wypuszczony.
Tak jak mówią, że mnie, jak powstał drut, tak jak w Poznaniu jak z Krakusem ciągnęli się za złotówkę, nie? Tak, tak powstał drut, nie?
No,
<laughs>
Jeszcze jedno pytanie takie nasze, Songo czy Vegeta?
<laughs> mogło tak być. Sogo, songo, songo, bo jest ten, pozytywnie do, do,
Nie.
A ja trochę Vegeta, ja trochę, ja trochę Team Vegeta, no.
do życia nastawiony. A ty trochę wegeta.
Taki bad boyu, lubiłem bad boyu zawsze, nie?
Dobra, to
No.
ostatnia kompromitująca sytuacja. Na czym ty zostajesz złapany, czego, z czego nie jesteś dumny? Lecę za tobą.
Chyba musiał, musiał, nie? Musiał.
Trochę tego było, dobra.
<laughs> Tak, właśnie, nie wiem co wybrać. Kompromitująca ostatnia sytuacja?
<laughs> Potniemy, myśl.
Potniemy, musimy pociąć, nie? Bo to, chyba musimy jeszcze zejść na dół, mamy trochę czasu.
No. To w międzyczasie zróbcie sobie zdjęcie. Dzięki. No tak, nie taka kompromitująca, to na przykład, bo możliwe, że to się zdarzyło, czy na przykład, nie wiem, rodzice przyłapali cię na masturbacji na przykład.
Kurwa, czekaj, grządka, kurwa, w głowie szumi cały w głowie. A nie, to muszę powiedzieć, że całe życie byłem na tyle czujny.
Nie jest, ja wiem, ale czy to, ale takie coś miało miejsce na przykład.
Raz, że to nie jest takie kompromitujące, a dwa, że zawsze byłem na tyle czujny, że nigdy, nie? No, nie akurat.
Nie nigdy, no właśnie. Bo tak jestem ciekaw, jak się wytłumaczyłeś na przykład, wiesz, ja...
Nie, ja zawsze, ja zawsze pamiętam tylko jak gdzieś tam sobie urządzałem swój pokój, nie? Gdzieś tam już w końcu jak już skończyłeś te lata dzieciństwa i byłeś już takim młodzieńcem. No i mamy, wybieramy, zmieniamy cały pokój, nawet kurwa drzwi od pokoju się zmieniamy. No i pamiętam jak gość w sklepie pytał, a potrzebujesz drzwi z zamkiem czy bez? Ja mówię z zamkiem, mama mówi bez. Ja mówię, nie no ja, z zamkiem, mama po co ci zamek? Ja, mamo. <laughs>
Dobra, to myślę, że ta historyjka nam wystarczyła. Ja już lecę, zaraz mnie odbierają, kurde, i lecę na P K P, no ale przecież Tomek nie wybrał, low czy bomba.
Slow, wiadomo, no. Ej, liczę, liczę na to, liczę na to, że kopyta trochę zajechane po górach, to nie będzie tak mocno.
Eee, ale patrzę, nie mamy piszczela. Co ty, zobacz jaka gira.
Ale liczę, że będzie mocno, ale tak pizgaj z całej siły, dobra?
Tak?
Ej, z całej epy, dobrze mówię po poznańsku?
Z całej epy. Z całej epy, no.
Dobrze po poznańsku? <laughs> No, dawaj. Z całej epy, poproszę.
O!
To lubię, to lubię, tak. No.
Dobrze! To mi się podoba. Szkoda, że nie było wątroby, ale trudno.
Mimo że nie mam tego przy sobie, to mogę się zdeklarować, że rękawice z mojej ostatniej walki w K S W i to chyba naprawdę ostatniej, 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 bo więcej tych walk w K S W chyba, chyba nie będzie, więc mam rękawice po walce z Erolem, e, które są u nas w klubie, także tak, deklaruję się, myślę, że dobry gifcik, także zapraszam.
Bardzo doskonałe, doskonałe.
No.
Jest, wszystko przekazujemy na pole, pole Omielańczuk, a później u mnie na Facebooku to można wylicytować. Ktoś wysyła mi potwierdzenie przelewu, że dał na licytację, ja mu wysyłam. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki. Pozdrawiamy się, Manko.
Tak jak Tomek obiecał, po swojej walce z Jayem Silvą na Cloudzie wziął się do tego i wysłał rękawice z kolei ze swojej ostatniej walki w K S W. Rękawice oczywiście podpisane przez Tomka. Ja tutaj również machnę swój e, skromny podpis. I e, rękawice te będą do wylicytowania tradycyjnie u mnie na Facebooku. Całość tutaj z, z tej licytacji idzie dalej na pole Omielańczuk. Dobijamy do dziesięciu takich licytacji i później kolejna osoba, której będziemy pomagać. Tutaj na dole pod filmikiem e, link do, do zbiórki, link do licytacji, także zejdźcie na dół, tam wszystko macie. Wszystko wiemy. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że się podobał odcinek i miłego dnia. Yo!